W dniu dzisiejszym około godziny szóstej dyżurny stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie otrzymał zgłoszenie o wypadku drogowym w Owieśnie na głównym skrzyżowaniu. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia zastępów Państwowej Straży Pożarnej zgłoszenie potwierdziło się. Doszło do zderzenia dwóch samochodów osobowych. Samochodem podróżowało łącznie trzy osoby. Znajdowały się one poza pojazdem w momencie przyjazdu jednostek ochrony przeciwpożarowej. Działania Straży Pożarnej polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, udzieleniu kwalifikowanej pierwszej pomocy dwóm osobom biorącym udział w zdarzeniu, odłączeniu akumulatorów w pojeździe. Na czas prowadzonych działań ruch w miejscu zdarzenia był zamknięty. W działaniach udział brały dwa zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa, zastęp Ochotniczej Straży Pożarnej z Ostroszowic, dwa zespoły ratownictwa medycznego oraz patrol policji. Dalsze czynności w sprawie prowadzi policja. No.